Dariusz Piasek, historyk, regionalista, nauczyciel historii w trzecim L O w Gdyni. Żuławiak. Bardzo się cieszę, że wreszcie doczekaliśmy się w Nowym Dworze Gdańskim takiego akcentu, który upamiętnia żołnierzy wyklętych. Oczywiście zawsze taki, przy takich okazjach pojawiają się jakieś tam dyskusje i kontrowersje, prawda, związane z szczegółami tego tematu. Ja myślę, że to jest dla nas oczywiste, że nie powinniśmy jakichś jednych kłamstw zastępować mitami, że zawsze należy dochodzić prawdy historycznej i rozwiewać pewne wątpliwości i mówić jak było. Natomiast wydaje mi się, że ponad tymi wszystkimi szczegółami najważniejsze, ważne jest to, że idea walki o niepodległość, którą bez wątpienia reprezentowali żołnierze wyklęci, powinna nas łączyć. Powinna nas łączyć ponad podziałami wszelkimi, bo była to po prostu idea głęboko patriotyczna. Opór wobec sowieckiego panowania, wobec sowieckiej przemocy, która chciała nam odebrać niepodległość. Wydaje mi się, że to jest bezdyskusyjne i bardzo się cieszę, że taki akcent, który będzie jednoczył lokalną społeczność wokół właśnie tych idei patriotycznych i niepodległościowych w Nowym Dworze się pojawił. Produktach lokalnej, jakiejś historii, lokalnych ciekawostkach, prawda, i tak dalej, musimy wreszcie zacząć budować tożsamość narodową. I, i to nie tylko my tutaj na ziemiach odzyskanych, ale również tamci Krakusy mają z tym problem, tak? I, i w Radomskiem mają z tym problem i gdzieś tam na Białymstoku, tylko oni po prostu mają łatwiej. Bo oni jak wyjdą z domu, tak? Nauczyciel jak otworzy okno szkoły, to może uczniom powiedzieć, tu proszę bardzo mogiła powstańców styczniowych, tam e, mogiła jakichś tam powstańców Krako- e, insurekcji kościuszkowskiej, prawda? On, oni tą historię ma, mają na wyciągnięcie ręki. Natomiast my tutaj y, mamy trudniej. Oczywiście y, powinniśmy szukać takich tematów, które nas jako naród łączą, tak? Które tą tożsamość narodową budują. I to nie tylko wyklęci, tak? Bo na przykład wędrując po tych ziemiach odzyskanych tutaj po, po Pomorzu Zachodnim często, czy tam w ziemi lubuskiej, na przykład przy każdym kościele widzę pomnik czy tablicę poświęconą Janowi Pawłowi drugiemu. I uważam, że to jest bardzo fajna rzecz. To jest to, co nas łączy, często nawet ponad podziałami takimi politycznymi czy religijnymi. Tak? Jest to wielki Polak, który, z którym jesteśmy, niezależnie od tego, czy jesteśmy wierzący, czy bardziej, czy mniej niewierzący. To jest osoba, która nas łączy i buduje naszą jakąś wspólną tożsamość. Państwa, jeżeli chodzi o te tablice, o te pomniki, o te różne upamiętnienia, pracujemy i wydaje mi się, że tu jest jeszcze ogromna praca do zrobienia, że tych tablic nie może być na województwie pomorskim dwadzieścia trzydzieści, powinno być dwieście, trzysta w każdym powiatowym miasteczku, w każdym, w każdej gminie, tak? Takie pomniki.
Powinny być nie tylko może właśnie poświęcone konkretnie Łupaszce czy komuś konkretnie żołnierzom wyklętym, ale w ogóle tradycjom polskim niepodległościowym. Ta idea niepodległościowa, idea patriotyczna, no jest bez, bezdyskusyjna, jest niepodważalna. Natomiast o szczegółach możemy zawsze dyskutować. To jest, to jest, nie, nie chodzi o to, żeby historię mitologizować, tak? Żeby jedne kłamstwa komunistyczne zastępować jakimiś mitami, tak, niepodległościowymi. Mówmy prawdę, ale moim zdaniem sama idea jest absolutnie ponad podziałami politycznymi i powinniśmy, powinniśmy wspólnie, oto siłami zarówno właśnie takimi indywidualnymi, prywatnymi, jak i samorządowymi o nią walczyć. Skąd się ten husarz tam na tym obelisku wziął? To jest, proszę Państwa, pomnik katyński w Ameryce. To jest właśnie świadectwo tych Polaków wydziedziczonych, tych właśnie, którzy po drugiej wojnie światowej, tych od Sikorskiego, tak, którzy po drugiej wojnie światowej nie mogli wrócić do Polski, bo czekały ich tutaj więzienia N K W D, tylko gdzieś rozproszyli się po całym świecie, no i zostawili po sobie takie pamiątki, jak na przykład ten pomnik katyński w Doylestown, o ile się nie mylę, w polskiej Częstochowie, tak, w Ameryce. Michał, znaczy Łukasz za, zaadaptował, że tak powiem, ten symbol tego zamyślonego husarza, który zamyśla się nad tymi poległymi z tysiąc dziewięćset czterdziestego roku do, do wyklętych, o których, których, którym poświęcona jest właśnie ta dzisiejsza uroczystość, to nasze spotkanie i, ta, i ten pomnik. I jak najbardziej uważam, że jest to słuszne, dlatego że nie ma co do tego wątpliwości, że ci wyklęci, którzy ginęli potem w więzieniach N K W D, często tą samą metodą zabijani, tak, czyli metodą katyńską, strzałem w tył głowy, to jest ewidentnie ta sama historia, to, to jest przedłużenie, tak? Gdyby, proszę Państwa, gdyby oni nie walczyli z bronią w ręku w czterdziestym piątym, czterdziestym szóstym roku, to gdyby zostali w Polsce, to prędzej czy później tak by ich wyłapano, tak jak Nila, tak? I też trafiliby do dołu śmierci bezimiennych, tak jak ci w Katyniu. Także Katyń i wyklęci to jest ta sama historia, to jest ta, ta sama, to jest po prostu aneks do tego, do jeden do drugiego.
Przejąć, e, ponieważ jest e, przejęty, wzruszony i, i, i mógłby nie dać rady. E, witam serdecznie na odsłonięciu, poświęceniu obelisku, e, obeliska, który, którego historia, tło historyczne zostało nam przepięknie naświetlone. W kwietniu dwa tysiące szesnastego roku pan Łukasz Gołębiewski zwrócił się z prośbą o zgodę na budowę elementu małej architektury w formie obelisku upamiętniającego żołnierzy wyklętych. Do prośby zostały dołączone podpisy mieszkańców popierających ten pomysł. Za wyklętych uznaje się nie tylko żołnierzy antykomunistycznej konspiracji zbrojnej, ale również tych, którzy uczestniczyli w szeroko rozumianym oporze społecznym przeciwko systemowi komunistycznemu w Polsce. Etos żołnierzy wyklętych jest istotnym budulcem więzi narodowych i postaw patriotycznych. W ostatnich latach obserwujemy festiwal zainteresowania głównie młodych ludzi przemilczaną historią formacji Niepodległościowych, które po zakończeniu działań wojennych nie złożyły broni. Żołnierze ci, zwani również niezłomnymi, przez wiele lat stawiali opór sowietyzacji Polski i podporządkowaniu jej Związkowi Radzieckiemu, toczyli walkę ze służbami bezpieczeństwa Z S R R i podporządkowanymi im służbami w Polsce. To dzięki odzyskiwaniu pamięci o nich wiemy, kim byli generał brygady August Emil Fieldorf, pseudonim Nil, Józef Franczak, pseudonim Lalek, Danuka, Danuta Siedzikówna, pseudonim Inka i wielu, wielu innych. Rolą historyków jest ukazanie nam prawdziwej historii tych formacji, a naszą pozwolić o nich pamiętać. dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące siedemnastego roku radni Rady Miejskiej w Nowym Dworze Gdańskim przy przychylności pana burmistrza wyrazili zgodę na budowę obelisku upamiętniającego żołnierzy wyklętych. Ze swojej strony dodam, że no mam nadzieję, że będzie to miejsce spotkań, zgody, jedności, pamięci przede wszystkim o tych, którzy no, w przetrudnych, przestrasznych warunkach kontynuowali walkę. No, bardzo często beznadziejną już z punktu widzenia ich zdrowia i życia.
W hołdzie żołnierzom wyklętym, którzy krwią swoją i męstwem wyznaczyli szlak własnego bohaterstwa, ojczyźnie oddaję to, co jest najcenniejsze. Przez Chrystusa Pana naszego. Polegając miłosiernego Bogu, pomodlimy się również.
Jak znam życie, to
Oby takich akcentów w naszych miasteczkach, wsiach było jak najwięcej, które będą budować nie tylko tożsamość lokalną, bo ona jest oczywiście bardzo ważna, ale też taką tożsamość ponadlokalną, narodową, która będzie nas spajała, łączyła jako naród, jako Polaków.
I mamy ten wymowne, symboliczne maleństwo.